Więcej informacji o rodzinach gwiazd znajdziecie na gazeta.pl. Andrzej Grabowski był dwukrotnie żonaty i oba jego małżeństwa skończyły się niepowodzeniem. Owocem pierwszego, z Anną Tomaszewską, są dwie córki, Katarzyna i Zuzanna, prywatnie żona Pawła Domagały, który tak jak popularni rodzice stawiają już kroki w aktorstwie. Grabowscy przez ćwierć wieku starali się tworzyć zgraną rodzinę, ale ukochana znanego, między innymi z roli Ferdynanda Kiepskiego, gwiazdora po latach ujawnia, dlaczego to się nie udało. Kobieta postanowiła o siebie zawalczyć. Zdjęcie dorosłych już córek aktora znajdziecie w naszej galerii. Otwórz galerię. Anna Tomaszewska o bolesnym rozstaniu z Andrzejem Grabowskim, chciałam się zbuntować. Oboje są aktorami. Przez usilną próbę rozwoju karier zawodowych mocno ucierpiało ich życie rodzinne. Anna Tomaszewska w rozmowie z tygodnikiem Na żywo z perspektywy czasu stawia diagnozę i mówi, że praca i nieobecność Andrzeja zniszczyły tę miłość. Kobieta jest teraz szczęśliwa u boku Krzysztofa Piaseckiego, znanego satyryka, który od 2006 roku do 2008 roku prowadził program Śmiechu Warte. Tomaszewska ujawniła, że Katarzyna i Zuzanna często pozostawały pod opieką niani. Nieobecność rodziców sprawiała, że jako małe dziewczynki mierzyły się z nieśmiałością. Andrzej Grabowski aktualnie spotyka się z inną aktorką teatralną. Niedawno zakochana para została przyłapana przez fotoreporterów na spacerze w Sopocie.